Jest takie piękne przysłowie, które mówi, że jaskółka nie czyni wiosny. Ale jednak tragedią czy ogromnie wielce bolesnym doświadczeniem jest to, gdy się tej jaskółki nie zauważy. Kapelusz z głowy. Myślę, że Państwo do tego się dołączycie, a nie załatwiam w tej chwili żadnego interesu. Dla E W T, dla E W T N Polska, dla pomysłu zorganizowania tego kongresu, bo to pewnie jest, jak zwykle, gdy coś jest pierwsze, taką jaskółką. Dałby dobry Pan Bóg, żeby kultura tego dzieła, dorobek tego dzieła nie tylko trwał, ale i rozwijał się i zataczał coraz większe kręgi. Bóg zapłać też z całego serca, że wpadli na taki pomysł, ażebym ja do tego dzieła dołączył swoją cząstkę. Bóg zapłać też jeszcze za jedno, że w programie czy planie tego zatrzymania się, jakim jest kongres, pomyślano tak, że siostra poprzedziła moje słowo, bo rzeczywiście to, co chcę powiedzieć i to, co mi zadano jako zadanie domowe, jest jakoś kompatybilne z tym, co siostra powiedziała. Bóg zapłać. Proszę szanownych Państwa, dwudziestego piątego listopada dwudziestego pierwszego roku, po trudnych, nawet powiedziałbym bardzo trudnych latach negocjacji i równie trudnych po dwa tysiące piętnastym roku, latach inwestycji, nasz najdostojniejszy ksiądz arcybiskup metropolita wrocławski poświęcił kaplicę świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, patronki kolejarzy oczywiście, na dworcu głównym we Wrocławiu. Owszem, pobłogosławił kaplicę, konsekrował, poświęcił ołtarz. Chcę powiedzieć, że ta kaplica jest kontynu- kontynuatorką Przygotowanej i wybudowanej, zagospodarowanej, to jest najlepsze słowo, zagospodarowanej przez kolejarzy w dwa tysiące drugim roku, kilkanaście lat wcześniej, kaplicy. Tam kolejarze zadbali o pełny wystrój tej kaplicy. On był na wskroś jakby świadczący o tym, że jest to kaplica kolejarzy. Kaplica ta pierwsza funkcjonowała do dwa tysiące dziesiątego roku, to znaczy do początku rewitalizacji dworca, e, zakończonej w dwa tysiące dwunastym. No i niestety wtedy jakoś zniknęła w planach i projektach renowacji czy rewitalizacji dworca. Tytułem promocji, tak to sobie czasami żartuję, drodzy Państwo, w miejsce kaplicy jest w tej chwili komisariat policji. No, jest jakaś ciągłość. Natomiast obecna kaplica, Szczepan był już łaskaw powiedzieć, my nie mówimy tego z zarozumiałości, ale też z jakiegoś doświadczenia i orientacji. Rzeczywiście jest chyba jedyną w Polsce, jedyną w Europie, a zuchwale mówimy, że chyba też w świecie. Skąd wynika jej specyfika? Jest przede wszystkim częścią dworca. Jest porozumieniem, jest wypadkową porozumienia i wspólnym dziełem grupy P K P S A i Archidiecezji Wrocławskiej, Duszpasterstwa Kolejarzy Archidiecezji Wrocławskiej. I jako taka jest, przepraszam za słowo, swojego rodzaju podażą wspólnie ofiarowaną zarówno kolejarzom, jak i podróżnym. Mało tego, tę specyfikę kaplicy określa jeszcze dekret naszego najdostojniejszego, o cośmy go uparcie, usilnie wszyscy prosili, aby właśnie była kaplicą Najświętszego Sakramentu, wieczystej adoracji. I rzeczywiście czterdzieści osiem godzin na dobę adoracja w kaplicy trwa. Póki co sprawowana jest tam dwukrotnie w miesiącu msza święta, w pierwszy czwartek i każdego dwudziestego piątego dnia miesiąca. Dlaczego w pierwszy czwartek? Pomyślane jest to w ten sposób, że To jedna z sióstr taki pomysł sprzedała, że no, istnieje jakby parafia dworcowa, złożona zarówno z ludzi, którzy się tam pojawiają, a nade wszystko z ludzi, którzy tam pracują. I stąd jest to takie wieczornikowe spotkanie wszystkich tych, którzy tam znajdują swoją pracę. A dlaczego dwudziestego piątego? No bo dwudziestego piątego jest Świętej Kaś-, Świętej Katarzyny i dwudziestego piątego została poświęcona, więc jakby w nawiązaniu do tego. Mało tego, cieszymy się, też nie załatwiam żadnych interesów, to raczej stwierdzam fakty, tworząc to tło, o którym chcę powiedzieć. Cieszymy się ogromną życzliwością naszego najdostojniejszego, dlatego że on rzeczywiście związał z kaplicą wiele różnych swoich postanowień, dekretów, jakie, zapraszam, one są wywieszone w kaplicy, zajrzyjcie, zobaczycie, ale nade wszystko ksiądz arcybiskup zaangażował się mocno na rzecz zyskania specjalnego przywileju Stolicy Apostolskiej, jaki ma, jaką ma kaplica. W dokumentach Kościoła jest takie postanowienie, że jeżeli ktoś pół godziny w ciągu adoruje Najświętszy Sakrament, może zyskać odpust zupełny na zwykłych warunkach. Natomiast mamy tutaj dworzec, gdzie no, nie zawsze udaje się komuś adorować pół godziny, mieć do, no, zarezerwowanej do dyspozycji pół godziny, żeby móc ewentualnie zawalczyć, że tak powiem, o ten odpust zupełny. I to stało się naszą wspólną prośbą do Stolicy Apostolskiej. W zeszłym roku, w czerwcu, otrzymaliśmy dekret Penitencjarii Apostolskiej, w której otrzymała kaplica przywilej za każdy stosowny czas adoracji na zwykłych warunkach ten odpust można zyskać. Mało tego, wyobraźnia i gest Stolicy Apostolskiej okazała się troszeczkę jeszcze większa niżeli nasze nadzieje. Dlatego, że w tym dekrecie jest też zapis taki, że ktoś, kto duchowo, wobec jakich niemożności fizycznych, duchowo adoruje, piel-, pielgrzymuje do naszej kaplicy, również może zyskać te same łaski odpustu zupełnego. I tutaj chapeau bas, szacunek dla E W T N-u, dlatego że to, co Szczepan przed chwileczką też był łaskaw wspomnieć, kaplica jest na nieustannym streamingu E W T N-u. I ci wszyscy, którzy zaglądają, a mają taką pobożną myśl, by pielgrzymować duchowo do miejsca, które widzą pokazywane przez E W T N, te łaski odpustu zyskać mogą. Kaplica należy też do, fachowo się to nazywa Comunità Regina della Pace. Inicjatorem jest autor ołtarza, czy nazwijmy to monstrancji w kaplicy, pan Mariusz Drapikowski, znana postać, mocno też związana z E W T N-em. On, jak Państwo wiecie, stworzył taki program pod tytułem dwanaście Gwiazd Maryi. A pomysł polega na tym, ażeby w różnych częściach zwykle mocno newralgicznych, z różnych powodów, ustanowić czy przygotować ołtarz adoracji, w którym ludzkość będzie się nieustająco modliła o łaskę pokoju. Myśmy się do tego programu nie załapali, ale stworzony został równoległy program Gwiazd Płaszcza Maryi, który z kolei nawiązuje do wspomnianego dzisiaj również przez księdza biskupa Ignacego wydarzenia, objawienia w Guadalupe. Tam Juan Diego przyniósł w swoim poncho te kwiaty, które rozwinięte pokazały piękno, powiedzmy sobie, wizerunku Matki Bożej. I pewnie Państwo wiecie, a jeżeli nie, to będę miał łaskę powiedzenia, że ten obraz jest uparcie badany przez wszystkich biegłych tego świata, z zadziwieniem odkrywający jego piękno. I ktoś doszukał się jeszcze jednego, że struktura obrazu Matki Bożej z Guadalupe odzwierciedla gwiazdozbiór Panny. Jeżeli Państwo wejdziecie do kaplicy na dworcu głównym P K P we Wrocławiu, to tam jest kawałek nieba, to też w nawiązaniu, co siostra mówiła. Zawsze ten kawałek nieba jest potrzebny.
I tam jest ten gwiazdozbiór Panny z gwiazdek zrobiony. Proszę Państwa, oczywiście chcę powiedzieć, że naszą modlitwą również chcemy uczestniczyć w tym wielkim zatroskaniu o pokój. Popełniłbym szalonie wielki grzech, niewybaczalny grzech, gdybym w tym momencie nie wspomniał, proszę Państwa, o ludziach. Mówiłem o nich, którzy współtworzą dworzec, bo to jest niezwykle ważne. Na tle tych różnych, czasami mocno, powiedziałbym, bolesnych stwierdzeń czy opowieści o tym, jak się dzieje w świecie czy w Polsce, proszę sobie wyobrazić, proszę Państwa, że cieszymy się tak nieprawdopodobną, życzliwą pomocą zarówno zarząd, zarządu P K P, jak i ochrony dworca, policji czy służby ochrony kolei. Do tego stopnia, że mam wrażenie, że gdyby nie oni, niejednokrotnie sen z oczu by nam musiał zniknąć, albo musielibyśmy tam rzeczywiście czterdzieści osiem godzin na dobę w tej kaplicy być. Dzięki ich pomocy, zaangażowaniu serdecznemu i rzeczywiście, po znajomości powiem, nie płacimy im. Oni chcą. A nawet kiedyś była taka sytuacja, że odprawiam, przygotowywałem się do odprawiania mszy świętej i mówię komendantowi policji: Panie Marcinie, będzie o tej, o tej godzinie msza święta. To on mnie zrugał. A dlaczego ja wiem dopiero teraz o tym? Dlaczego nie wiedziałem o tym dzień wcześniej? Bo ja bym się przygotował. Taka jest sytuacja i tego rysu nie sposób pominąć. Natomiast, proszę Państwa, jeśli chodzi o życie kaplicy, zacznę od takich perełek. Kaplica jest tak zrobiona, że mamy wyre, wypracowane, czy w jakiś sposób zarezerwowane takie małe miejsce, które nazywamy Kaplicą Miłosierdzia. Rzeczywiście tam w centralnym miejscu obok, obok tabernakulum jest wizerunek Pana Jezusa Miłosiernego. I wpadliśmy na pomysł w Wielkim Poście, że spróbujemy zaproponować ludzkości okazję do spowiedzi, świętej zresztą. Żeby było trudniej, zaproponowaliśmy tę spowiedź w godzinach nikodemowych, od dwudziestej drugiej do dwudziestej czwartej.
Sytuacja była kilkakrotnie taka, że wracaliśmy po zakończonej spowiedzi gdzieś na wysokości trzecia, czwarta w nocy. Chcę powiedzieć, proszę Państwa, o jednej fascynującej za Szczepanem i zachwycającej rzeczywistości. Kaplica jest oczywiście na streamingu, jest monitorowana. Zadziwiające jest w tym wszystkim to, że do nielicznych chwil należą te, w których kogoś tam nie ma. Zawsze ktoś jest. I to rzeczywiście celowo przesadzam, mówiąc, mnożąc czterdzieści osiem godzin na dobę. Zawsze tam ktoś jest. To są nieliczne chwile, kiedy rzeczywiście nikogo tam nie ma. Mówi się, to też nie jest mój pomysł, tylko siostry Krzysztofy, która sformułowała kiedyś takie stwierdzenie, że jest to kaplica ludzi młodych i mężczyzn. I to jest prawda. Wzruszające są te chwile, kiedy jeden za drugim idzie drogą krzyżową, bo jest tam. Fascynujące jest, proszę Państwa, to, że przychodzą młodzi ludzie i padają w prostracji przed Najświętszym Sakramentem i potrafią się modlić nie sekund pięć, ale rzeczywiście czasami nieprawdopodobnie długo. Przychodzą tam ludzie z różańcem, przychodzą tam z brewiarzem, przychodzą, wtykają się w kąty tej kaplicy, jeżeli nawet nie ma, jeżeli nawet są miejsca w ławkach. Mało tego, raz po raz no, musimy ją zamknąć ze względów organizacyjno-technicznych, nie? To wiecie Państwo, co robią ludzie? Robią to, że klękają we foyer przed kaplicą. Ta kaplica ma czworo szklanych drzwi na całej długości i Pana Jezusa widać, więc klękają w tym foyer i modlą się w taki sam sposób. Owszem, zdarzają się też i takie sytuacje, w których mamy kilka znaków zapytania, szczególnie w okresie zimowym, gdzie dworcowi kloszardzi próbują, nazwijmy, znaleźć w kaplicy bezpieczną noclegownię. Raz z akceptacją, raz z dezaprobatą, natomiast rzeczywiście tacy są. Zdarzyło się też w marcu ubiegłego roku, gdy istniał proceder, powiedzmy sobie, tego egzodusu, wielkiego egzodusu Ukraińców.
Dworzec był pełny ludzi, ale zdarzyło się tak ze dwie noce, że kilkadziesiąt matek z dziećmi pod okiem Pana Jezusa też tam przenocowały i też znalazły bezpieczny, drodzy czas. Chcę uparcie mówić o swoim i nie tylko swoim zdumieniu, zachwycie, o tym, że każdy dzień funkcjonowania czy posługiwania tej kaplicy potwierdza słuszność jej istnienia, potwierdza słuszność całego tego trudu, tego wielkiego wiatru w oczy, bo też trzeba było to przeżyć, żeby nie powiedzieć kopania się z koniem momentami. Ksiądz kustosz, ksiądz Marian powiedział, drodzy Państwo, o tym, że dzisiaj kończy się Jericho różańcowe tu w Krzeszowie. Myśmy z moimi bliskimi, z moim współpracownikiem, z siostrami pasterkami, które bardzo ogromnie wiele pomagają mi w funkcjonowaniu tej kaplicy, próbowali też zorganizować takie Jericho, ale nie wyszło. Natomiast chcę się podzielić, proszę Państwa, jedną jeszcze radością, mianowicie w to miejsce, albo rozpoczęliśmy całe to dzieło tego Jerycha w taki oto sposób, że postanowiliśmy stworzyć Bractwo Adoratorów Najświętszego Sakramentu na dworcu. Przydzielając czy proponując ludziom zagospodarowanie godziny czy dwie, bo i tacy są, w ciągu tygodnia czy w ciągu miesiąca, cieszymy się już dzisiaj sukcesem na poziomie około dwustu osób, które systematycznie jeden za drugim po godzinie dyżurują w kaplicy. To słowo, nie wiem ile ono już trwa, ale proszę Państwa, to słowo potraktujcie jako swojego rodzaju tło, którym oczywiście dzielę się z radością, zawierzam albo pokornie proszę o to, żeby znalazło się wśród Waszych intencji modlitewnych. Każda zdrowaśka jest tutaj ważna. Bardzo serdecznie proszę tych, którzy są wrocławianami albo z okolic, zapraszam serdecznie do owego bractwa, ażeby nam się udało zagospodarować tak, że przez cały miesiąc istnieje ciąg adorujących, bo to jest nasza nadzieja i ambicja. Natomiast chcę powiedzieć, proszę Państwa, jedną rzecz. Organizatorzy kongresu postawili mi za zadanie odpowiedź na pytanie, czego szukamy u stóp Pana Jezusa.
To nie jest ucieczka, ale chyba trochę uczciwość. Wydaje mi się, że najbardziej rzetelna odpowiedź wymagałaby jakichś badań, zapytania tych, którzy tam przychodzą. Natomiast chcę powiedzieć raz jeszcze pełen zdumienia i wdzięczności Bogu i ludziom za to, że jakoś zrealizowała się, czy realizuje się w kaplicy na dworcu nasza założeniowa myśl. Skąd w ogóle wyrosła kaplica na dworcu? Wyrosła, proszę Państwa, z takiej pobożnej tradycji, którą wszyscy znamy, albo o której wszyscy słyszeliśmy, że kiedyś, kiedyś, kiedyś ludzkość nie mierzyła czasu w swoich podróżach zegarkami tymi najdoskonalszymi, czy nawet zanotowanymi w komórce, powiedzmy sobie, godzinami. Ludzkość mierzyła swój czas różańcami. Mało tego, istniała i pewnie istnieje, albo cieszymy się do dzisiaj takim faktem, że widzimy i znamy na drogach ludzkiego podróżowania postawione kapliczki, świątki, krzyże. To była jedna z podstawowych myśli, dla których podjęliśmy wtedy w piętnastym roku, po zakończeniu tych trudnych negocjacji, cały ten trud ustanowienia kaplicy, całej tej wielkiej inwestycji. I rzeczywiście myślę sobie, proszę Państwa, znowu trochę nawiązując do tego, co siostra była łaskawa powiedzieć, że generalnie rzecz biorąc, ludzkość, każdy z nas potrzebuje takich chwil, żeby się zatrzymać na moment, żeby znaleźć chwilę potwierdzenia i bezpieczeństwa, by poczuć się na swoim miejscu. Tak rozumiem i komentuję te kiedyś stawiane figurki, kapliczki, krzyżyki, żeby na moment jakby znaleźć jeszcze raz przekonanie o tym, że nigdy nie idziemy sami, że po naszej stronie, cokolwiek by nie powiedzieć, po naszej stronie jest Pan Bóg. Szczęść Panie Boże, dziękuję.